W historii starożytnej mnóstwo mamy postaci, których życiorysy mogłyby stanowić podstawę dla naprawdę dobrej książki bądź pasjonującego filmu. Jedną z takich postaci jest zdecydowanie pierwsza kobieta faraon, Nitokris. Czasy panowania Nitokris przypadają na końcówkę Starego Państwa. Była ona ostatnim faraonem szóstej dynastii. Jednak, żeby lepiej zrozumieć historię Nitokris, należy cofnąć się w czasie do panowania jej teścia Pepiego II. Pepi II zasiadł na tron w wieku zaledwie 6 lat. Na początku władzę w jego imieniu sprawowała jego matka, Anchnes Merire II. Nawet po osiągnięciu pełnoletności przez syna, królowa matka nadal sprawowała władzę z racji nieudolności oraz słabości charakteru swojego syna. Pomimo tego nomarchowie, czyli zarządcy nomów, lokalnych jednostek administracyjnych, rośli w siłę, przez co władza faraona traciła na znaczeniu. Po śmierci Anchnes Merire nomarchowie uniezależnili się jeszcze bardziej, co skutkowało wielkim wyzyskiem oraz uciskiem ludności pracującej. Pepi II zmarł, mając równe 100 lat. Panował 94 lata, co czyni go najdłużej panującym władcą w historii świata. Jednak pozostawił po sobie kraj bliski ruinie. Po śmierci Pepiego II na tron wstępuje jego syn Merenre II. Odziedziczył on kraj, w którym panował chaos. Nomarchowie poprzez wyzysk chłopów praktycznie urośli do rangi lokalnych książąt. A gdyby tego wszystkiego było mało, wielu z nich toczyło między sobą wojny domowe. Merenre pomimo starań nie udało się doprowadzić kraju do porządku. Rządził zaledwie rok, po czym został zabity przez nomarchów. A ci, aby zachować pozory władzy, posadzili na tronie jego żonę Nitokris. Niestety do naszych czasów nie zachował się żaden wizerunek ani Merenre II, ani Nitokris. Jednak ze starożytnych źródeł wiemy, iż Nitokris była bardzo piękną kobietą o blond włosach oraz różowym licu. Stąd też wziął się jej przydomek Radopis, czyli różowolica. Można przypuszczać, że to właśnie dlatego nomarchowie stwierdzili, że będzie nią łatwo sterować, przez co stworzą marionetkowy rząd. Jednak nic bardziej mylnego.
O życiu i panowaniu Nitokris wiemy głównie dzięki starożytnym historykom. Podczas swego panowania Nitokris próbowała wzmocnić władzę królewską oraz zwalczać uzurpatorów, aby przywrócić Egiptowi jego dawną chwałę. Jeden ze starożytnych tekstów, cytowany przez Euzebiusza z Cezarei, tak oto mówi o Nitokris. Niewiasta imieniem Nitokris wtedy panowała. Więcej miała odwagi niż mężowie jej czasów i była najpiękniejsza ze wszystkich kobiet. Włos miała jasny i cerę różaną. Mówi się, że to ona zbudowała trzecią piramidę. Owa trzecia piramida to piramida Mykerynosa w Gizie. Oczywiście wzniesienie takiego monumentu w czasach Nitokris było niemożliwe. Jednak prace archeologiczne wskazują na to, iż piramida Mykerynosa przeszła renowację mniej więcej w czasie panowania Nitokris, co może tłumaczyć przypisywanie jej wzniesienia tego monumentu. Miała ona zostać również pochowana gdzieś w pobliżu owej piramidy w wielkim sarkofagu z niebieskiego granitu. Jednak podobny sarkofag, w którym mogła zostać pochowana, nigdy nie został odnaleziony na płaskowyżu Giza. Faraon Mykerynos w staroegipskich podaniach jest ukazywany jako niezwykle dobry człowiek. Bardzo możliwe, że Nitokris poprzez renowację jego piramidy chciała prosić duszę faraona o pomoc w zapanowaniu nad rozszalałymi poddanymi. Jednak państwo było zbyt rozbite, aby ktokolwiek mógł nad nim zapanować. Nitokris po około 12 latach panowania postanowiła ostatecznie zemścić się na mordercach swojego męża. Królowa wzniosła wielką podziemną salę, do której na ucztę zaprosiła wszystkich nomarchów winnych śmierci swojego męża, aby uczcić ich zwycięstwo. Kiedy tamci zajęci byli ucztowaniem, Nitokris wymknęła się z sali, po czym kazała swoim sługom podnieść śluzy, topiąc wszystkich tam zebranych. Sama królowa, chcąc uniknąć odpowiedzialności za czyn, który popełniła, zamknęła się w komnacie pełnej gorących popiołów, przez co udusiła się w dymie. Wraz ze śmiercią Nitokris kończy się okres zwany Starym Państwem, pełen chwały i dobrobytu czas budowniczych piramid. Nastaje tak zwany pierwszy okres przejściowy, czas mroku, wojen i głodu. Dochodzi do pomniejszych wojen domowych, Nil nie wylewa. Dodatkowo całą sytuację wykorzystują plemiona Beduinów oraz czarnoskórych Nubijczyków, aby najechać Egipt. Zaś w niektórych nomach mordowanie możnowładców jest na porządku dziennym. Oczywiście za ten stan rzeczy nie należy winić Nitokris.
Warto również wspomnieć, że po śmierci faraon Nitokris na tronie posadzono dziecko imieniem Neferka, prawdopodobnie potomka Merenre II oraz Nitokris, jednak nie jest to pewne. Jego władza trwała zaledwie niespełna rok, zaś jedyną wzmiankę na jego temat można znaleźć w papirusie turyńskim. Grobowiec Merenre II oraz Nitokris nie zostały odnalezione. Bardzo możliwe, że ich grobowce oraz mumie zostały bezpowrotnie zniszczone jeszcze w starożytności. Jednak sama królowa na zawsze zapisała się w świadomości starożytnych Greków i Egipcjan. Przez wiele wieków, aż do dnia dzisiejszego w arabskich przekazach przetrwała tradycja, iż spacerując w pobliżu piramidy Mykerinosa można dostrzec w ostatnich promieniach zachodzącego słońca tańczącą kobietę. Owa kobieta to duch Nitokris strzegący monumentu. Wedle tej tradycji każdy, kto nie oprze się urokowi zjawy, popada w szaleństwo. Na koniec również warto wspomnieć, iż Nitokris przez swój przydomek Radopis jest kojarzona z inną legendarną kobietą o tym imieniu. Owa Radopis jest bohaterką legendy, którą wszyscy znamy, chociaż w dosyć zmienionej wersji, czy to z książek dzieciństwa, czy z bajki Disneya. A oto oryginalna wersja tej opowieści, choć w dosyć mocno skróconej wersji. Pewnego dnia piękna młoda dziewczyna o blond włosach i różanej cerze kąpała się w Nilu, kiedy nadleciał sokół i porwał jeden z jej sandałów. Ptak poleciał aż do Memfis, gdzie rezydował faraon Psametyk i upuścił sandałek na kolana władcy. Faraon, zachwycony wyobrażeniem, jak delikatna i wytworna musi być stópka, którą obuwał sandał, zarządził poszukiwania w całym królestwie. Poszukiwania rychło zostały zakończone, a król bez pamięci zakochał się w protoplastce naszego Kopciuszka. Po śmierci Radopis miała dostąpić zaszczytu spoczęcia w królewskiej piramidzie. Oczywiście opowieść o Radopis i Psametyku jest tylko starożytną baśnią. Obie te kobiety, Radopis i Nitokris, były często mylnie przedstawiane przez Greków jako kurtyzany, a to za sprawą tego, że w starożytnej Grecji istniał obyczaj, aby panie lekkich obyczajów farbowały swoje włosy na blond.
I to by było na tyle. Jeżeli podobał się materiał, można zostawić łapkę w górę. A z racji tego, że był to mój pierwszy film, zachęcam do wszelkiej konstruktywnej krytyki. I do usłyszenia w następnym filmie.